Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak przygotować pyszny chleb pszenno-żytni. Co będziemy potrzebować? Przede wszystkim pół kilograma mąki pszenno-żytniej, do tego 40 ml wody, 8 g drożdży, 400 g zsiadłego mleka, 4 łyżki pestek słonecznika i mniej więcej pół łyżeczki soli. Do miseczki z letnią wodą wrzucam drożdże i wszystko mieszam do momentu, aż drożdże ładnie się w wodzie rozpuszczą. Rozpuszczone drożdże odstawię na 15 minut i dopiero później zajmę się dalszym przyrządzaniem chleba. Do miski wsypujemy połowę mąki, czyli mniej więcej ćwierć kilograma. Dodajemy drożdże rozpuszczone w wodzie oraz zsiadłe mleko. Wszystko będziemy mieszać do momentu, aż powstanie ładna, gładka masa. Teraz już pora, aby miskę nakryć ściereczką i odstawić w ciepłe miejsce na godzinę. Po upływie określonego czasu wsypujemy do ciasta mąkę i dodajemy sól. Następnie będziemy wszystko wyrabiać przez 10 minut na bardzo wolnych obrotach. I na samym końcu do wyrobionego już ciasta dodajemy ziarna słonecznika i za pomocą łyżki dobrze mieszamy. Ciasto przekładamy do foremki wysmarowanej tłuszczem i wysypanej mąką. Foremkę z ciastem nakrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia. Chlebek pieczemy przez godzinę w temperaturze 200 stopni Celsjusza. Pyszny chlebek ze słonecznikiem jest już gotowy. A ja zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście życzę smacznego.